I witam was serdecznie w kolejnym odcineczku z Yakuzy trójeczki, gdzie pójdziemy sobie po prostu teraz, teraz, teraz pójdziemy sobie już do misji głównej. No bo cóż innego. No i potem mam nadzieję, że coś nowego, ciekawego zostanie nam przedstawione. Yakuza! Yakuza! Ten czerwony jest niebezpieczny! Wypierdzielę, chłopie. To od razu widać, nie? Jak ktoś do ciebie idzie. No ostatnio były piękne, miłosne historie, więc dawaj, lecimy. Porozmawiajmy sobie.
ああ。
No tak, bo on jeszcze mu nie powiedział. Hmm. O kurde, rozdział zmieniamy. Wściekły pies mi, wiecie kto to jest, wiecie. Każdy kto ogląda to wie.
そうか。わかった。ご苦労。どうやら神田の組が四代目に勝ち込みかけられたらしい。それで組の上層部は壊滅状態。たった一人で神田とやり合うとはさすがだな。堂島の龍の名は錆びついてねえようだ。どうやら桐生さんは例の沖縄の一件で動いてるようだ。あんたがこの計画に乗ってるという情報を掴んでいるかもしれん。そうなら次に桐生が攻め込むのはあんたのところだ。沖縄のリゾート計画、あんたに紹介したのはこの俺だ。リゾート建設に関わる利権、あんたの組に入る金は千億は下らない。
今俺らの中で六代目を弾いた可能性が高いのは間違いなくあんたなんだぜ。真島の兄さん。俺は神室町をこの手に収めたい。それがどういう意味かわかりますよね。今桐生さんに暴れられたら一番困るのはあんただ。やり方は任せます。後始末、しっかり頼みましたよ。
もう一軒行きましょうよ。次はどこ連れてってくれるんですかね。もう、もう、兄貴ももつ飲みましょうよ。
桐生、とんでもない情報が入ったぞ。
今日の夕刊です。うちの政治部のスクープです。ついに防衛大臣の田宮が民自党と沖縄県議会をまとめたようなんです。
つまり基地拡大法案の成立は確実ってことか。基地とリゾートはもともとワンセット。基地が動き出したことでリゾートの開発も一緒に動き出したってわけだな。
これでどうしてリゾート開発が再開されたのかが分かりましたね。
ところで桐生、このリゾート開発、裏でとんでもねえやつが絡んでるようなんだ。
政治部の記者宛てに届いた情報です。匿名の情報筋からこんな写真が。
これは
どうやら鈴木が仕掛けているリゾート開発、裏で建設の利権を得ようとしていたのがあの真島組らしいんだ。
I przepraszam za tego messengera pikającego, no denerwuje mnie, jak ludzi dużo spami, nie? Ja pierdzielę.
Kurde, chciałbym to zrobić już, wiecie, bo się tak wciągnąłem w tą fabułę i to kurde. To pewnie jakieś misje się pokazują, nie? Nowe. No, będzie Mark pewnie z shootem. Ej, były tu questy, już ich nie ma? Nie gadajcie, że tu substory znikają, jeżeli nie, no to musimy zrobić, jeżeli jest. Bo tu były dwa substory i one zniknęły, już ich nie ma. Nie pierdzielcie, że to tak działa, bo ja bym był smutny wtedy. To by było wtedy bez sensu trochę, nie? Nikt by mnie nie uprzedził. Nie, no dobra, to będę robił. Na wszelki wypadek. A, były dwa questy. Były, były, gdzie one są? No One Hit Man tam był. Hit and Run, chyba tak on się nazywał. Zobaczmy, co jest tutaj.
いらっしゃいませ。
Mm. A ja mam ten, to przecież.
Właśnie, ja mam jakąś tą ciuli do tego, ale znalazłem, pamiętacie? On mi sprzedał tą jedną. Czy to jest on?
おい。
Dziwna sprawa. Musimy ją wyciągnąć z plecaka. Naprawdę? Co za chłop?
え？
Teraz to mnie zaciekawili. Millennium Tower, ta jakiś samochód tam stoi. O kurde, nawet tak myślałem, że to jest ziomek. Chciałem go sfotografować, a stanąłem w miejscu. Kurde, no. No i po zabawie. No i po zabawie. Mój czas jest więcej warty, powinni dać z dziesięć. To już jest, to już jest lepiej. Chciałem tam wejść, bo tam jest kluczyk, ale widzę, że muszę z nim, muszę z nim pogadać. A nie zamierzam. Tak po prostu słucham go i aż bym sobie, wiecie, sam pograł. Auto przed Millennium Tower.
いいけど。
Tam jest też auto.
はい。
Nie wiem, czy to z tej strony, czy z drugiej.
Ja kupiłem. O kurde, udało się coś zrobić. Nie mogę nawet menu otworzyć. Okej, a czy mamy tą torebkę? Nie. Upgrade'y możemy zrobić. Bo to było, nie? Jeszcze jedno zadanie tam się pokazuje na górze.
いいけど。
No i znowu mnie chłop będzie gonił, no.
そうだよね。
Dziubaski, grubaski. No nie, to też jest ziomek. Tam jest klucz. Zobaczyłem tam się świecące coś, ale widzę, że nie ma. Hmm. No mniejsza.
No to już dupa. Bo ja nie wiedziałem, jak się atakuje. Zapomniałem, nie? Jak zwykle. Jakbym pobiegł w drugą stronę. A, to on ucieknie, dobra. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Teraz już wiem.
うーん。終わりだ。
くそ。
いや。
ああ。
A, krótka, śmieszna misja. O, tu jakaś misja się pojawiła kolejna. No i jedna za drugą się pojawia. Tamtą, jak, jakby jestem smutny, że tamtej, tamtą minąłem. Ale mam nadzieję, że się pojawią jeszcze tamte starsze misje, które były, a już ich nie ma.
お
ねえ。あ。いいけど。
くそー。
いや。ああ。
To nie jest tutaj. Szczerze to nie wiem. Supon Street. To są chyba stare nazwy jakieś, których nie ma.
おや。
Totalnie nie wiem, gdzie jest takie miejsce. I nie wiem, czy będę wiedział. To jest najlepsze. Dobra, ale niedaleko jest ta misja, jest tam zapis, nie ma. No to będziemy musieli tutaj gdzieś po prostu zakończyć odcinek i polecieć w kolejnym odcinku na tą misję. To jeszcze ciekawe mnie ci tutaj, co tak siedzą.
なあ。ああ。
Ten ziomek chce mnie atakować. Dobra, a my tutaj zakończymy. Ja was będę żegnał. Do zobaczenia wkrótce i cześć!